Cześć, siemanko, witajcie z strony Minio T V. W dzisiejszym odcinku yy, nowy nabytek. Yy, subskrybujcie kanał i lajkujcie filmy. Yy, pamiętacie, jak się seria zaczynała, to co tu stało? No, kto oglądał, to wie. Yy, czyli już się spodziewa, co będzie. Yy, w dzisiejszym odcinku ja mam coś na sklepie. Nie mam nic w sklepie. W dzisiejszym odcinku kupujemy Ursusa C trzysta trzydzieści. E, dobra, to modyfikujemy. E, może lepiej trochę słychać. Nie wiem. To trójkąt blaskowy i trójkąt, obrotomierz. Nie wiem, gdzie to jest w ogóle. E, dwuwskaźnik. Dobra. Obciążnik przód. No to jakiś tam mamy. Światła. Nie te. Nie. Bo te chcę. Albo. Dobra. Ja wolę starą. Filtr. To rejestracja. Borsuk. Kompresor. E, tu z przodu. Kabina. Z kabiną bierzemy. Co to jest to w ogóle? Dobra. To, to ta naglak. Eee, trzydzieści. Konsola ładowacza weźmiemy. Eee, ustawienie kół z obciążnikiem. Super, już nie będę robił. Nie zielony na pewno. Taki żółty. Nie. No, zwykły. E, tłumik czarny. Korpus czarny.
Ej. Brzydkie. Ten. I to będzie tyle. <clears throat> Dobra. Palimy. Jezu. Nic się nie robi. No, normalnie jak w jakimś... Dobra, no to mamy. Sobie miniaturkę od razu zrobię. Światełka zapalić trzeba. Tu, tu. Czekajcie. Tu pięknie, bum. No. Nie wiem, jak tu się zbliżenie robi. A J to mogę wyłączyć. Nie wiem. Zepsułem. Dobra, robimy normalnie. <clears throat> Stąd. Cyk. Jeszcze sobie to wyłączę. Kurde, co ja tak przyciągam? Dobra. Dobra, robimy zdjęcie. Cyk. I jedziemy na farmę. Bum. A Ursus tu prowadzi kierunek jazdy. Przód tylko włączymy. I jedziemy na farmkę. Aha! Zakupiłem nowe pole, bo tam taki ja jechałem się przejechać tam W S-ką i zobaczyłem, że jest jakaś tabliczka. Miałem przy sobie telefon, zadzwoniłem I zauważyłem, znaczy zadzwoniłem, pan odebrał i tam mówił, że chce pole sprzedać, to, to, to i kupiłem za czterdzieści tysięcy. To jeszcze takie fajne, fajne nawet jest. Ta trzydziestka będzie mi długo służyć. Zarąbiste jest. Co ja żem zrobił? Czemu? Aha. Aha, i subskrybujcie nowy kanał. Też. Włączyłem mikrofon, bo piłem Pepsi. Cicho, nie, tu nie widzisz, że jedzie typek, kurde. Typ jeden. Jakiś Belzebub. Ty czemu tu nie ma koguta? W sumie po co mi kogut? To wszystkie traktory bez koguta zawalają po drogach. Tylko najnowsze, a najnowsze to shit. Spod biedry. Kurde. O, widzicie? Nowy by się tu już rozwalił, a co? Tu ani kurde ryski nie ma. Zaraz zobaczymy. Jeszcze lampkę sobie wezmę. O. Ani rychy. W ogóle. Jest sąsiady posiały. Tylko wszystkiego. Geniu! Idę do Genia. Się przejść na kawkę. Idę powiedzieć, że mam ten nowy traktor. Halo! Jestem kto? Halo! No Genia chyba nie ma. Chyba upity leży. Ale autko to fajne ma. Kurde, patrzcie jaki tu... Jo! Co to ma? Ziemnioki? Kurczę. Jakie drewienko piękne. Jeno. Dobra, idziemy jak go nie ma. Nie będę przecież chodził. No Jezu, ktoś tu nie dopracował. O. Dobra, jedziemy.
Jedzyma. Dobra. Zakupiliśmy nowy nabyteczek. Więc będziemy kończyć odcinek. Jeszcze muszę teraz go zmontować. Eee, zrobić miniaturkę. Polecam też e, fajny ten taki program do robienia. Canva. Możecie sobie tam wpisać. K A N F A V. Sorki. Dobra, zajeżdżamy do garażu, żeby nikt mi nie zapierdzielił. Tu. Dobra, gasimy. Tędy wychodzimy.
Wow,
<laughs> Takim pięknym akcentem. Otwórz to. Kończę ten odcinek. Yy, I do następnego. Narka! Subskrybuj kanał. Przypominam, subskrybuj kanał i lajkuj filmy. Do następnego. Narka.